Cześć, zrobimy dzisiaj takie małe porównanie. Nie wiem, czy ten klakson jest oryginalny z tej Yamahy. Yamaha TT600e, Belgarda 97 rok. Zobaczcie, jak brzmi. Zaraz Wam pokażę porównanie między jednym a drugim. Będziemy zakładać taki klakson, koszt około 50 zł. Dokładny model OX805 firmy Oxford. Zobaczcie porównanie dźwięku. Wszystko fajnie, ale niestety będziemy musieli go gdzie indziej umieścić. Zaraz pomyślimy gdzie. Zobaczcie, jak brzmi. Podsumowując, najpierw mierzymy, później kupujemy. Zobaczcie, lekko wystaje poza czaszę. Ogólnie trzeba było dość mocno przerobić tą muszlę, żeby się zmieściło. Także jeżeli macie miejsce gdzieś w swoim motocyklu, nie typowo enduro, chyba że chcecie go gdzieś na zewnątrz umieścić, ale w takich, które ma jakieś owiewki czy coś, myślę, że spokojnie się zmieści, a klakson naprawdę daje radę, także ten model sam w sobie polecam, ale niestety nie wiem, czy u mnie się nie zakończy na kupnie jakiegoś mocniejszego, płaskiego, okrągłego, żeby zamontować w oryginalne miejsce. Także do zobaczenia w następnych materiałach.